Córuś, do przedszkola idziemy?
Nie.
No czemu nie? Przecież będzie fajnie, obiecuję.
Mm-mm.
Fajnie będzie.
Nie.
A jak weźmiesz misia? Co? Misia weź i pójdziemy?
Ale z misiem.
No dobrze, weź misia, chodź. Bo się spóźnimy. Będzie fajnie. Zobaczysz, tyle dzieci tam będzie.
A tam będą takie dzieci jak ja?
No takie same, będą wesołe misie i szczęśliwe misie. Ty będziesz niedźwiadkiem, dobrze?
A tam będzie plac zabaw?
No będzie, zaraz ci pokażę, jaki podobny będzie. Skoro też będziesz miała podobny.
Tak? A skąd taki?
No tak, z pieniążków z Unii.
A skąd z Unii? Czemu z Unii?
Bo wiesz, Unia chciała, żeby takie dzieci jak ty miały dobre warunki do nauki i zabawy.
No to ja mogę iść do takiego przedszkola.
No, nareszcie, to chodźmy.